Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Ireneusz Osiński i witam w kolejnym odcinku programu Myśleć jak przedsiębiorca. Przeważnie zapraszam do swoich programów ludzi w kwiecie wieku, ze sporym doświadczeniem, mających za sobą wiele sukcesów i porażek. A dzisiaj zaś zaprosiłem osobę bardzo młodą, niespełna 18-letnią, posiadającą jednak cechy, które bardzo mi zaimponowały. Cechy dobrego lidera, czyli skromność i pokorę, ogromną siłę i determinację i przeświadczenie, że w życiu nie ma nic za darmo. Jest studentką studiów dziennych, dodatkowo pracuje, ma pomysł na własny biznes, załatwia wiele skomplikowanych spraw urzędowych w imieniu swoich rodziców, którzy nie znają jeszcze dobrze języka polskiego. A sama zna ich kilka, a polskiego nauczyła się w niespełna 2 lata. Z Anastazją Kovalenko porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak i gdzie młody człowiek może odnaleźć chęć oraz sposoby na rozwój w obecnych niełatwych czasach. I tak jak zawsze zapraszam Cię do obejrzenia lub odsłuchania poprzednich materiałów z tej serii, w których gośćmi byli m.in. Takie postaci jak dr Sławomir Mentzen, dr Jacek Bartosiak, mecenas Anna Kubala, z którymi rozmawiamy o bardzo istotnych dla naszego dalszego losu sprawach. Są to bardzo ciekawe i cenne materiały, które dostępne są również w formie podcastów, m.in. w Radiu Biznes, radiobiznes.pl oraz na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i wielu innych platformach. A linki znajdziesz w opisie filmu. Będę Ci wdzięczny za lajka i subskrypcję, ponieważ pomaga to nam się rozwijać i tworzyć coraz lepsze treści właśnie dla Ciebie. Dzień dobry Pani Anastazjo, witam serdecznie, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Anastazjo, zaprosiłem Panią tutaj, ponieważ przeważnie rozmawiam już z takimi ludźmi, którzy mają już jakieś doświadczenie, przeszli już jakąś ścieżkę kariery i tak dalej. No i oni mają się czym pochwalić, mają o czym rozmawiać. Pani jest bardzo młodą osobą. Z tego co wiem, to ma Pani chyba 20 lat, tak?
18 nawet.
18, no więc właśnie.
<laughs>
Pomimo swoich 18 lat ma Pani dość spore doświadczenie. Ma Pani takie cechy, które mi bardzo zaimponowały. W Pani życiu jest dużo wyzwań. Z tego co wiem, to przyjechała Pani z Ukrainy rok temu.
Tak.
Udało się Pani przyjechać przed wybuchem w ogóle wojny. Jak Pani przyjechała tutaj do Polski, wiedząc, co dzieje się tam w Pani kraju i spotkała się Pani z młodymi ludźmi, to niech Pani mi powie, czy widziała Pani różnicę w wyzwaniach pomiędzy ludźmi tam, młodymi, a ludźmi tutaj.
No, w Polsce ja jestem w takim bardzo dobrym towarzystwie i jakby te ludzie mnie wspierają. No, jakby nie mam takich ludzi, którzy nie chcą na przykład nic robić. Wiadomo, że jest różnica, ale to nie jest wina młodych Polaków na przykład tu w Polsce, że tu jest spokojnie. Jakby tam różnica tego, że jest wojna tylko i ludzie mają inne po prostu wyzwania tam, że wyzwanie...
Aha. No więc właśnie, to może jakie tam mają młodzi ludzie wyzwania, a jakie tutaj według pani mają wyzwania?
No tutaj wyzwanie takiego spokojnego życia, po prostu, nie wiem, znaleźć pracę, pojechać gdzieś w podróż na przykład, zarabiać jakieś pieniądze, coś takiego, ale tam już to właśnie wyzwanie.
I to są wyzwania właśnie tutaj młodych ludzi w Polsce. No to straszne rzeczywiście wyzwanie.
I to jest no, całkiem, całkiem normalnie.
Aha.
W Ukrainie to jest wyzwanie po prostu, żeby nie wiem, nie umrzeć, <laughs> na przykład z rana, nie?
Aha.
Żeby znaleźć jedzenie, żeby było światło, żeby była woda, żeby być w bezpieczeństwie, na ile to jest możliwe, kiedy jest wojna.
A niech mi pani powie, jak pani obserwuje młodych ludzi tutaj. Jak oni by się znaleźli w takiej sytuacji, to co by się stało? Czy te wyzwania by ich zabiły, czy daliby radę jednak?
Ja myślę, że daliby radę, bo jakby to nie było strasznie, ale można do wszystkiego przyzwyczaić, nawet do wojny. I to widać, jakby kiedy byłam w domu, to widać, że ludzie już po prostu przyzwyczajeni do tego.
A jak się można przyzwyczaić do sytuacji wojennej?
Bo ludzie chcą żyć, nawet w takiej sytuacji.
Mhm.
Ludzie chcą, jakby byłam w Ukrainie, dla mnie to było strasznie, nigdy nie, na przykład nie słyszałam alarmu, nigdy nie widziałam rakiet. I to pierwszy raz, no to się bardzo przestraszyłam, a ludzie na ulicy po prostu spokojnie co robili, to i robią dalej. Ludzie spacerują, ludzie biorą ślub, kochają, wychowują dzieci, nawet budują jakieś plany. Bo jakby, nie wiem, moja kwestia, że jest taka, że życie zawsze ma zwycięstwo nad śmiercią, nawet podczas wojny. Jakby ludzie chcą żyć. I to robią, nawet w takiej sytuacji.
A jak wojna wpływa na psychikę ludzi i plany w ogóle na przyszłość? Bo jak można planować w takiej sytuacji?
No najpierw to, że wszyscy są takie bardzo pewni w tym, że Ukraina otrzyma zwycięstwo w wojnie, że będzie wszystko w porządku, to jest na pewno. Po prostu jest kwestia tego, że nie wiadomo kiedy to będzie. Wiadomo, że jest straszne napięcie, bo no, kiedy ty martwisz o swoim życiu i o życiu swoich bliskich, no, to nie jest fajnie, nawet nie wiem, jakie słowo to można powiedzieć o tym. No, wpływa tak, że nawet mi tak się wydaje, że ludzie, którzy teraz mieszkają w Ukrainie, są bardzo takie nawet spokojniejsze niż te Ukraińcy, którzy teraz jest za granicą. Bo my tu się bardzo martwimy o nich, na przykład, kiedy tam dzwonię do bliskich, do znajomych. Zawsze o nich martwię, coś tam widzę, jakąś wiadomość, jakiś tam wybuch, coś się stało. Oni mówią, że nie, że wszystko w porządku, że tak, tam coś było, ale no nic się nie stało, ja dalej tam coś robię, coś studiuję, idę do pracy i tak dalej.
Czyli normalnie pracują tam, tak?
Po prostu normalnie pracują, normalnie chodzą na jakieś spacery, no starają, na ile to jest możliwe po prostu. Bo to jest strasznie napięcie dla psychiki, jeśli nie będziesz nic robić takiego zwykłego z swojego życia, to nie da się to przeżyć po prostu.
Mhm.
I u nas to było tak samo z moimi rodzicami, kiedy się wybuchła wojna i byliśmy tu. No to pierwsze parę miesięcy, no to prawie nic nie robiliśmy, tylko oglądaliśmy wiadomości. Zawsze miałam włączony telefon w nocy, że pisałam do wszystkich bliskich, do znajomych, żeby mnie dzwonili, jeśli coś się stanie, żeby tam dzwonił mój kuzyn, bo tak on był w Kijowie w ten moment, kiedy się wybuchła wojna i było bardzo strasznie. Ale to jest strasznie napięcie, nie da się tak żyć, kiedy ty jesteś tylko w wiadomościach. Ty idziesz do pracy, wracasz i ciągle oglądasz te wiadomości, masz wiadomości w telefonie i jest tylko wojna i nic poza innym.
A proszę mi powiedzieć, czy zauważyła Pani różnicę pomiędzy sposobem wychowywania dzieci przez rodziców tu w Polsce, a tam u Was na Ukrainie? Czy są jakieś różnice?
No myślę, że takie niewielkie różnice, bo chyba to jest jeszcze zależy od takiej sytuacji gospodarczej, bo no, w Polsce jest lepiej sytuacja gospodarcza niż w Ukrainie, to wiadomo, no bo w Ukrainie są teraz niełatwe czasy, jest wojna, przy tym była rewolucja i tak dalej, i tak dalej, korupcja i to wszystko, więc w Ukrainie jest ciężej, żeby coś zarobić, ciężkie znaleźć pracę, znaleźć swoje miejsce, nawet, nie wiem, kupić jakieś mieszkanie. Teraz wiadomo, że wojna wpłynęła na cały świat i na Polskę tak samo, że to widać, jak wzrosły się ceny, nawet ja to widzę i tak samo jest niełatwo mi na przykład z mieszkaniem i często to słyszę od swoich znajomych Polaków, że no nie mogę na przykład teraz sobie pozwolić kupić mieszkanie, nawet wynająć, bo no nie starczy na to po prostu pensji. Ale no zależy, no w Polsce jest łatwiej na przykład w czymś się rozwijać niż w Ukrainie.
A proszę mi powiedzieć, czy to, żeby się komuś chciało, żeby miał motywację większą, czy to zależy od wychowania rodziców według Pani?
Według mnie no to bardzo zależy, bo moją główną inspiracją i motywacją są moi rodzice. Oni zawsze mnie wspierają we wszystkich moich tam działaniach.
No właśnie o to chciałem się spytać, czy rodzice Panią wspierają?
No bardzo <laughs> wspierają, zawsze. No, na jaki by pomysł nie wpadłam, na cokolwiek, no oni zawsze za, oni zawsze mi pomogą, trzeba tam gdzieś pojechać, coś mi pomóc, odwieźć, no to zawsze. Bo oni chcą, żeby, nie wiem, żeby miałam lepsze warunki życia, żeby potem w przyszłości na przykład moje dzieci, ich wnuki tak samo mieli lepsze warunki życia i byli po prostu szczęśliwi. Że oni mi dają wszystko to, co nie mieliście, kiedy oni na przykład byli młodsi. Nie było takiej na przykład możliwości po prostu.
Kiedyś też było tak, że nie każdy kończył studia i potem lądował na przykład na kasie w jakimś hipermarkecie. Czy według Pani studia w obecnych czasach są w ogóle do czegokolwiek potrzebne? Czy potrzebne jest w ogóle wyższe wykształcenie?
Jak pani myśli?
No, ja myślę, że tak, ale to bardzo zależy od człowieka, bo teraz są takie nowoczesne prace, tam na przykład jakiś bloger, youtuber, tam bloger na Instagramie i tak dalej. Jakby wiadomo, że na przykład tam no to niepotrzebne wyższe wykształcenie, ale jakieś takie bardzo specyficzne, kwalifikowane takie profesje, no to wiadomo, że lekarz potrzebuje mieć wykształcenie tam najlepsze, najwyższe.
Czyli lekarz z YouTube'a nie może się nauczyć.
No wiadomo, że nie może się nauczyć i tak samo, nie wiem, tak jakieś tam sfery budownictwa i tak samo, no to potrzebuje wyższe wykształcenie, zawsze to się przyda.
Okej. A według pani, bo tak mnie teraz pani natchnęła, jakie zawody w ogóle mogą mieć przyszłość? Bo teraz każdy chce być tutaj w Polsce, tak? YouTuberem, jakimś freelancerem, czyli dużo zarobić, a niezbyt się narobić, tak? Żeby to była przyjemność, jakaś w ogóle fajna przygoda, zabawa. Jakie według pani zawody mają przyszłość?
No chyba jeszcze będą te takie mieć tę popularność, te takie zawody, że bloger i tak dalej, ale wszystkich się nie wystarczy po prostu, żeby wszyscy byli w tym, nie? My potrzebujemy jakichś takich kwalifikowanych specjalistów w jakichś dziedzinach.
No więc właśnie.
I w budownictwie, i lekarze, po prostu tych teraz, nie wiem, jest mało tych na przykład nawet nauczycieli tych samych, bo nikt nie chce po prostu iść w te dziedziny, bo to są naprawdę trudne.
Mhm. A ludzie się nie lubią teraz trudzić, rozumiem, tak?
A no tak, nie lubię.
A niech mi pani powie, czy młodzież jeszcze przed powiedzmy tym lutym 2022 roku, czy młodzież na Ukrainie również chciała być właśnie tymi blogerami, vlogerami, freelancerami, czy kimś tam jeszcze, czy raczej miały takie konkretne kierunki kształcenia?
No, ktoś na pewno by chciał być tam jakiś blogerem, ale na przykład ja rosłam, a takie jakieś w moim wieku ludzie teraz w Ukrainie, no to kiedy urodziłam się, to była rewolucja pomarańczowa na przykład. Kiedy miałam 10 lat, to była już rewolucja godności. Potem zaczęła się w 2013 roku, zaczęła się wojna. Już teraz jest wojna taka całkowita po całym terytorium Ukrainy. Tutaj zawsze mieliśmy trochę inne wyzwania i zawsze byliśmy, nie wiem, w polityce, nie? I to bardzo wpływa na psychikę, kiedy jesteś dzieckiem i po prostu czujesz, co się dzieje u ciebie w kraju. To jest tak samo psychiczne napięcie i tak samo widzisz to przez swoich rodziców, przez nauczycieli, przez wychowanie w szkole.
Czyli ja rozumiem, że wtedy jest nacisk na bardziej konkretne rzeczy, przydatne, tak?
Tak. No, może nawet te takie warunki polityczne takie stały tym, czemu się chcieliśmy pojechać na przykład z Ukrainy na jakiś period, bo Wszyscy o tym myśleli, że kiedyś no wybuchnie wojna taka całka po całym kraju, na całym terytorium. Nikt o tym nie chciał myśleć po prostu, że sobie jakby mieszkasz w swoim małym mieście, nie wiem, gdzieś w centrum Ukrainy i tam coś gdzieś dzieje, ty o tym wiesz, codziennie o tym oglądasz jakieś nowości, ale ty po prostu nie zwracasz na to uwagi jakby.
Mhm. A tutaj w Polsce nikt nie myśli o tym, że na przykład również taki konflikt mógłby nastąpić, tak? Dopiero się zaczną myśleć, jak to już nastąpi, tak? Czyli w myśl takiej zasady, że jak się pali, to kopiemy studnię, tak?
No ja myślę, że teraz ludzie myślą o tym,
Myśli pani tak, że myślą o tym?
bo tak, bo
Wśród swoich znajomych, studentów, tak?
słyszałam od swoich znajomych właśnie, że myślą ludzie.
To jak oni myślą, to jak oni się do tego mogą przygotować? Czy oni się w ogóle przygotowują na taką sytuację, na taką ewentualność? Czy wy rozmawiacie ze sobą na ten temat?
No to tak, rozmawiamy. No teraz po prostu staram się o tym, nie wiem, jakby nie wspominać, żeby nie robić sobie tam, żeby mi nie bolało. Nie wiem, bo to jest taki trudny taki temat, ten wojny, ale tak, wśród moich znajomych, no to oni mówią, że nie wiem, jeśli tak, że jeśli tam coś się stanie złego, że jeśli wybuchnie wojna już w Polsce, no to oni chcą pojechać na przykład.
Ale wśród Polaków. O to chodzi.
To nie znaczy, że to wszyscy chcą pojechać, że na pewno, że ktoś zostanie bronić swój kraj, to wiadomo.
Czyli chcą wyjechać z Polski. O to chodzi, tak?
No tak.
Czyli jeżeli na przykład będzie jakiś konflikt zbrojny, to nie będą stawali, powiedzmy, do walki, tylko chcą uciekać stąd, tak? W większości tak ma.
Tak, ale to jest tak, tylko tak wśród moich znajomych i to jakby to nie jest ich wina, to wiadomo, że kiedy jest wojna, to chcesz wyjechać po prostu, żeby ubezpieczyć siebie i swoich bliskich, bo nie każdy może jakby bronić swój kraj, nie każdy jest żołnierzem, nie każdy nie ma na to siły psychiczne i fizyczne na przykład.
No w Polsce akurat mamy bardzo mało wykwalifikowanych żołnierzy, tak? To, co się dzieje na tym przeszkoleniu wojskowym, to jest jakaś farsa, jakaś groteska w ogóle. Okej, dobrze. Wróćmy teraz do tego, co tutaj pani robi w Polsce, tak. Dwie prace jakby, studia, pomaga pani rodzicom, załatwia pani różne sprawy urzędowe, co nie jest łatwe wcale w Polsce. Jak pani w ogóle organizuje swój czas? Jak pani nad tym panuje?
No, nie zawsze mi uda sobie tak dobrze organizować ten czas, bo czasami no, jestem zmęczona, ale po prostu mam jakiś papierowy kalendarz na stole.
Mhm. Czyli pracuje pani z kalendarzem.
Tak, no, żeby po prostu zapisywać wszystkie, nie wiem, jakieś tam spotkania, studia, jakąś pracę i to mi tak się lepiej układa sam tak w głowie.
Ciekawe.
Po prostu zapamiętuję ten, jak to się wygląda, ten kalendarz i to mi jest w głowie, to łatwiej sobie otworzę, że tam mam to, to, to na taką godzinę.
Fantastycznie. Bo wie pani, jak ja na przykład moim studentom mówię o tym, żeby pracowali z kalendarzem, Oni są w młodym wieku, to oni patrzą na mnie, jak ja bym w ogóle z księżyca spadł. O co mi chodzi? Jaki kalendarz? Przecież oni nie mają jakichś zadań wielkich, tak? Czy praca z kalendarzem w ogóle jest przydatna? Czy daje możliwość zapanowania nad swoim życiem?
Tak, jest przydatna, bo nie trzymasz tego wszystkiego w głowie na przykład. No mi jest lepiej korzystać z papierowego kalendarza, bo ja lubię pisać po prostu coś ręcznie, ale można tak samo to korzystać w telefonie normalnie i to zawsze masz to pod ręką. I nie trzymasz to w głowie, że to masz spotkanie na taką godzinę na przykład i boję się, że po prostu zapomnisz o tym spotkaniu, że musisz coś zrobić, tam zadzwonić, tam napisać na przykład.
No więc właśnie, bo to, co jest napisane, to istnieje. Tak jest taka teoria, która mówi, że to, co jest napisane, istnieje, to, co nie jest napisane, nie istnieje, w ogóle nie jest ważne. A jak pani sobie radzi w ogóle z tyloma wyzwaniami, z tyloma obowiązkami, które pani ma na głowie? Studia, praca, załatwianie różnych spraw, jeszcze kwestia na Ukrainie.
No, staram się po prostu, jakby nie jestem jakimś tam super człowiekiem, nie jestem bohaterem, po prostu jestem zwykłą osobą, która robi swoje obowiązki, bo chcę coś mieć w przyszłości, chcę coś dać, nie wiem, swoim bliskim. Chcę coś pomóc, co jest w miarę mojej możliwości, bo wiadomo, że na przykład z sytuacją na Ukrainie, z wojną, no to nie mogę tak nic wielkiego pomóc, no mam jakieś, mogę wspierać swoich bliskich na przykład. Słowem mogę, jak to byłam w Ukrainie, to pojechałam, żeby tam przesłać taką paczkę z jedzeniem, tak, z jedzeniem do swojego dziadkowie, bo ja ich nie widziałam już prawie rok.
O, teraz była pani, tak, na Ukrainie?
Robię wszystko, na co mi wystarczyło, wystarczy moich sił na mój wiek teraz, bo jakby nie mam dużo pieniędzy, żeby, nie wiem, robić jakiś przelew na fundację, na wolontariacie, ale staram to robić, kiedy mam możliwość na przykład.
Nawet, okej. A czy znajduje pani w tym wszystkim czas dla siebie?
No <laughs> staram się znajdować. No czasami to chodzę na spacerze po prostu z piesem, z pieskiem, nie? To jest taki nasz odpoczynek, bo właśnie kiedy zaczęła się wojna, no to było ciężko nam w rodzinie i to właśnie wpadli tak na taki pomysł, żeby kupić sobie pieska. I to się bardzo pomogło, bo zaczęliśmy chodzić na spacerze po prostu i spędzać z nim czas, trzeba chodzić do lekarza, do jakichś tam, nie wiem, jakieś szkolenia i tak dalej. I to bardzo pomogło psychologicznie się rozluźnić trochę.
Bardzo ciekawe rzeczy pani mówi. A co to za psiak?
A to jest Cavalier King, Charles Spaniel, taki mały.
Wow. A niech mi pani powie, dlaczego akurat pani wybrała Polskę?
No, mój ojciec
No bo uczyła się pani w ogóle polskiego 1,5 roku, 2 lata?
2 lata uczyłam.
2 lata. Mhm.
No, bo mój ojciec musiał pojechać za granicę, żeby pracować, zarabiać, to my z mamą zostały w Ukrainie.
No i właśnie on pojeździł po całej Europie prawie i zdecydował, że najbardziej mu podoba w Polsce.
A dlaczego mu się najbardziej podobało w Polsce? Bo to ciekawe.
No nawet nie wiem, bo on powiedział, że po prostu czuje siebie jak w domu tu. No nie wiem czemu, bo było ciężko, bo nie było tu rodziny.
To ciekawe.
Po prostu kiedy już przyjechaliśmy, to wprawie on jest szczęśliwy, bo jesteśmy razem. I teraz ja nawet mogę powiedzieć, że no wiadomo, że Polska nie jest moim krajem, ale tak samo czuję siebie jak w domu. I kiedy nawet wracałam z Ukrainy, to trochę mi tak stało lepiej, kiedy przekroczyłam tę granicę i że byłam tu. Bo tu już mam jakieś takie swoje, takie małe świat, nie wiem, mam jakichś znajomych, mam przyjaciół, mam już jakieś tam historie, dobre wspomnienia.
Czyli Polacy są przyjaznym narodem, rozumiem.
Tak, naprawdę. I nie wiem, jestem, no jakby dziękuję wszystkim Polakom, którzy wspierają Ukrainę, którzy pomagają. I to naprawdę widać nawet w takim w moim towarzystwie.
Aha. A co panią motywuje w ogóle, pomimo trudności? No bo nie miała pani łatwo w życiu. Z tego co wiem, co opowiadała pani, to pracowała pani na przykład, będąc tam jeszcze na Ukrainie, w restauracji. Była to jakaś katorga dla pani.
Powiedzmy, że tak, ale to było tylko kwestia pieniędzy, że musiałam po prostu sobie zarobić, żeby jechać do Polski, bo nie chciałam prosić rodziców te pieniądze na tam, na jakiś na transport, musiałam tam kupić jakieś leki, nie wiem, jakąś nową odzież, no jakby coś załatwić. No to musiałam tam pracować, bo nie było po prostu innego wyboru.
A jak to się stało, że została pani modelką? Bo to ciekawe. W tak młodym wieku.
Bo kiedyś byłam na takim odpoczynku z mamą i z jej koleżanką i ta córka tej koleżanki mojej mamy, ona właśnie chodziła do takiej szkoły modelek, ale to nie było nic poważnego, to tylko takie po prostu zajęcia, nie wiem, jak siebie tam prowadzić, jak prawidłowo chodzić. No to mi to stało bardzo ciekawe, zaczęła się tam coś szukać w internecie, w ogóle o tym nic nie wiedziałam nigdy, jakby nie interesował mnie ten temat, ale po tym spotkaniu z tą dziewczyną, no to nagle mi coś stało to ciekawe. No i właśnie znalazłam takie agencje w swoim mieście. Przeczytałam opinie, zobaczyłam, jakie mają zdjęcia, nawet porozmawiałam z jakby modelką z tej agencji i oni powiedzieli, że to jest, no, że to jest po prostu super, że to jest mega szansa. Ale nie udało mi z pierwszego razu, żeby otrzymać kontrakt. Nawet z piątego chyba razu mi się udało i to zajęło mi gdzieś rok, żeby w końcu podpisać ten kontrakt i zostać jakby takim modelką już, tak jakby umowę o pracę.
Ja rozumiem, że to wszystko zostawiła pani tam za granicą, tak? Czy stara się pani tutaj również o kontrakt modelki?
No, staram się, na ile to jest możliwe, bo jakby moja agencja modelowa jest w Ukrainie. Teraz jest z tym ciężko i nawet kiedy zaczęłam się pracować jako modelka, no to był COVID, tak samo nagle to wybuchło, więc nie miałam takie łatwe, żeby gdzieś pojechać. A potem zaczęła się wojna i teraz jest ciężko, bo jakby i kierowniki agencji, i modelki wszyscy są po różnych krajach, po różnym tam, w całym świecie.
Staram się, na ile to jest możliwe, żeby coś zrobić w takim kwestii modelu.
Trzymam kciuki bardzo mocno w takim razie. Ja też mam pytania do pani od moich studentów, którym mówiłem, że będę z panią rozmawiał. Na przykład, czy chciałaby pani zostać w Polsce na stałe? Czy po wojnie wrócić na Ukrainę?
No to bardzo zależy. Teraz tak myślę, że nie, bo mam już takie trochę zbudowane życie swoje tu i już w Ukrainie tak prawie nie mam do kogo wracać, czyli tam są jakieś moje znajome, tam są moje tam rodzina, jakaś część rodziny, ale już tu siebie widzę, już tu siebie czuję jak w domu, tu mam pracę, tu mam przyjaciół i nie wiem, tu mam takie inspiracje trochę.
Okej. To kolejne pytanie od moich studentów. Co pani takiego robi, że pani się chce?
No, nie zawsze mi się chce, to jest szczerze, bo jestem człowiekiem, nie jestem robotem, nie mogę wszystko robić zawsze i czasami mi się nie chce naprawdę coś robić. Jak mi się nie chce tego robić, to nie robię, robię sobie odpoczynek. Ale jak już mówiła, po prostu mi się chce, bo chcę dać coś swoim rodzicom, lepiej w przyszłości jakby odpłacić im za to, że oni mnie wspierają we wszystkim, że pomagają mi, że jakby przez mnie przeprowadzili jakby do innego kraju, żeby mnie było łatwiej, żeby nie została na przykład sama, żeby nie było mnie ciężko i pracować, i płacić za mieszkanie, i tam za jedzenie, i tak dalej. Więc chcę im odpłacić po prostu i tak samo, żeby ułatwić życie swoim dziadkowi na przykład na Ukrainie, zrobić im tam remont, nie wiem, żeby wszystko było jak najbardziej.
Piękne rzeczy pani mówi. Jest mało młodych ludzi, którzy myślą takimi kategoriami. Większość młodych ludzi myśli, że świat się kręci wokół nich w ogóle. Nie? Się nazywa taki Pokolenie cyfrowego narcyzmu. Taka książka nawet powstała. Takie pytanie jeszcze jedna ze studentek się spytała, czy nie czuje pani potrzeby wyluzowania się? Tak się wyraziła. Jak dba pani o swoją kondycję psychiczną, żeby nie zwariować w tym szaleństwie? Co pani takiego robi, że daje pani radę psychicznie?
No, lubię robić sobie takie krótkie wycieczki, to może być 2 dni po prostu do innego miasta, żeby, no jak powiedziała pani studentka, żeby po prostu wyluźnić się, że jakby nic nie robić, chodzisz na jakieś tam spacery, nie wiem, do jakiegoś muzeum, nawet pójść do jakiejś restauracji, po prostu posiedzieć, pogadać o nie o czym takim poważnym. No to się pomaga wtedy, kiedy zmieniasz jakby swoje takie codzienne życie na coś innego.
To jeszcze takie pytanie, czy się pani nie wypali? Czy się nie zdemotywuje? Czy buduje pani taką swoją osobowość, która pozwoli przetrwać? Jak pani to robi?
No teraz mi się wydaje, że tak, ale no nie wiem, wszystko może być, kiedy masz <laughs> dużo wyzwań, bo jakby napięcie psychiczne to dał siebie znać, nie wiem, jakieś tam, nawet czasami jakieś choroby, że trochę mogę siebie źle czuć, na przykład fizjologicznie, nie? Że coś mi tam boli i tak dalej. Ale teraz myślę, że poradzę sobie, że nie będzie wypalenia, bo wiem, co chcę i do tego idę po prostu.
Rozumiem, że życie panią hartuje.
Tak, <laughs> w jakimś sensie.
Mhm. Jest takie powiedzenie, które mówi, że wszelkie przeciwności dają nowe możliwości, że tylko to, co nas wzmacnia, to przeciwności losu właśnie. Pani ma ich dosyć sporo. Może stąd ta pani siła. A jakie ma pani plany na przyszłość? Jak daleko one sięgają? I czy w ogóle warto mieć plany na przyszłość?
Na pewno warto mieć plany na przyszłość, żeby... Nie mam konkretnego planu, jak iść na przykład do tego celu na przykład, bo tak jakby jestem w danym czasie, żeby nie za bardzo myśleć o przyszłości i nie zapomnieć o tym momencie, co jest teraz, bo tak u mnie tak czasami jest, że za dużo myślę o przyszłości, za dużo myślę o czymś tam dalekim, ale warto mieć te plany. I teraz najważniejszym planem u mnie jest no to jakby otrzymać już to wyższe wykształcenie i iść dalej na jakiś już inny kierunek, możliwe na dziennikarstwo, bo zawsze chciałam najpierw pójść na dziennikarstwo, ale tak czemuś tak się stało, że poszłam na turystykę. No i zacząć pracować już w turystyce jako pilot wycieczek i pojeździć po światu.
A mówiła pani, że ma pani pomysł na własny biznes.
No tak, właśnie.
Na czym miałby polegać ten własny biznes? Co to miałoby być?
No chciałabym otworzyć jakieś biuro podróży i właśnie dlatego chcę pojeździć po światu jako pilot wycieczek, żeby mieć takie już doświadczenie zewnętrzne, wewnętrzne z tej pracy, żeby w przyszłości, kiedy mam nadzieję, że będę miała ten biznes, na przykład tej firmy, ten biuro podróży, żeby pomagać swoim pracownikom, żeby rozumieć, jakie oni mają wyzwania po sobie, nie? Jakie mogą być problemy z klientami, na przykład, z tymi samymi wycieczkami, z transportem i tak dalej.
Miałem jeszcze jedno pytanie, mi wyleciało z głowy, <laughs> się zasłuchałem. Tak na sam koniec. Jaki by pani miała przekaz dla młodych ludzi? Na co oni powinni zwrócić uwagę teraz? Co powinni robić w ogóle? W czym się kształcić według pani?
No może nie jest też źle, żeby skupić się na sobie, ale nie w tej kwestii, żeby być egoistem, że nie o innym nie myśleć, ale żeby znaleźć w sobie jakby tę odpowiedź na pytanie, co ty chcesz robić. A to jest naprawdę ciężko. I temu warto się próbować w różnych sobie dziedzinach, w różnych jakichś rzeczach, popracować w różnych miejscach, żeby zrozumieć, co chcesz naprawdę robić. I
Ale jeżeli oni studiują i oni mówią tak, że to no my studiujemy i dopiero potem po studiach, dopiero wtedy pójdziemy do pracy. Co pani o tym sądzi?
No też może być. Są różne ludzie i różne opinie na ten temat. Kiedy studiujesz, no to możesz na przykład, nie wiem, jeśli tam weźmiesz kasę u rodziców, możesz podróżować na przykład. Też nie jest źle, żeby otrzymać doświadczenia w podróżach. Czemu nie?
Mhm. A co pani sądzi o angażowaniu się w obszary społeczne? Czy to warto?
No naprawdę warto, bo to są znajomości, bo to tak samo są doświadczenia jakieś nowe.
A dlaczego? Czyli można nabyć pewnych kompetencji,
Tak, to się rozwija swoją osobowość.
które się przydają potem, powiedzmy, w życiu zawodowym.
Tak. <laughs>
Fantastycznie. Pani Anastazjo, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję panu również, że mnie zaprosił pan.
Dziękuję za tę rozmowę. Będę zapraszał więcej młodych ludzi, bo w ogóle w Radiu Biznes chcemy zrobić taki cykl młodych przedsiębiorczych. I będziemy tam zapraszać i rozmawiać właśnie z ludźmi, którzy są w takim wieku właśnie 18-20 lat i już są na tyle przedsiębiorczy, że biorą sprawy w swoje ręce. Pani Anastazjo, bardzo dziękuję w takim razie za to spotkanie.
Dziękuję bardzo panu.
No i do zobaczenia na przyszłych zajęciach.
Do widzenia.
Naszego gościa już pożegnaliśmy, a Ciebie, drogi widzu, zapraszam na naszą stronę radiobiznes.pl oraz na inne profile Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Instagram, TikTok. Wszystkie linki znajdziesz w opisie do tego filmu. Dziękuję Ci za obejrzenie materiału do końca. Pamiętaj o łapce w górę i subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia.